Leci hejka, tutaj Stil, jest to odcinek 183. No i co, ogólnie miałem tego odcinka nie nagrywać, ale poważnie mówię, takie zajebiste kanapki sobie zrobiłem. To były takie tak zwane kanapeczki do snu, ale tak mnie trzasnęły te kanapeczki, że normalnie aż mam ochotę nagrywać. Więc jeśli chcecie przepis na takie pyszne kanapeczki, możecie zostawić łapkę w górę, na następnym odcinku będzie przepis, <laughs> co? Nieważne, nie, no jest po prostu późna godzina, już mi po głowie wali. Ale faktycznie tego odcinka nie miałem nagrywać, a te kanapeczki wsunąłem i mówię, kurde, no coś sobie nagram, więc 250 lajków i normalnie przepis na kanapeczki takie picobello. A więc co? Czemu stara wersja? Czemu stara wersja? To jest dobre pytanie. Może najpierw sobie do tego przejdziemy, bo w poprzednim odcinku była ankieta. No i w ankiecie wzięło udział, Jezu, no nie pamiętam, zaraz w sumie to będzie można obliczyć dosyć łatwo. Tak, wyniki ankiety mam tutaj. No i po lewej stronie mamy oceny, tak, czyli od 1 do 5, no to na ocenę 1 remaster, wersję remaster na ocenę 1 oceniło aż 100 osób, równiutkie 100 osób. Na ocenę 2 oceniło 25 osób, na ocenę 3 oceniło 48 osób, na ocenę 4 38 i na ocenę 5 29, co mnie zdziwiło. Na piątkę nie najmniej osób zagłosowało, tylko na dwójkę, więc to jest dosyć ciekawe. No ale tak czy siak ta wersja remaster wypadła średnio i to w sumie średnio średnio, no bo średnia wychodzi około 2,46, więc prawie, prawie połowa, czyli tak średnio. No ale dobra, jeśli chodzi o wersję remaster, no to by było na tyle w sumie, bo na razie mam nadzieję, że nie będziemy wracać do tej wersji remaster. Ale teraz macie w prawym górnym rogu, skoro te ankiety się tak fajnie przyjęły, a ogólnie to w ogóle dziękuję wszystkim tym, którzy wbili na poprzedni odcinek i zostawili tam komentarz taki, o który prosiłem. Ale dobra. Macie w prawym górnym rogu teraz ankietę, jaka jest wasza ulubiona klasa w grze. No, czyli zaczynając od zwiadowcy, maga, wojownika, po zabójcę, paladyna. No, <laughs> jeśli ktoś wybierze paladyna, to będę w szoku naprawdę. Na pewno to nie będę ja. To jest pierwsza rzecz, więc polecam wziąć udział w ankiecie. Jezu, jakie mam daily questika. Zwiększ siłę, więc idealne pod naszego paladynka najlepszego. Ale dobra. Co mamy robić? 331 poziom wbity, bo w sumie nie zaczęliśmy od Shakesa, tylko od YouTube'owych spraw i od kanapkowych. No i co? Jakie dzisiaj są plany w ogóle? No były skarby lasu, więc no magazyn z duszami się wypełnił. Mówię, no podziemie mamy już skończone dawno, to nie ma się o co martwić.
W razie co zaatakujemy sobie twierdzę, żeby nam nie stali. Tak, tutaj rozbudowuję kopalnię klejnotów na poziom 13. Aktualnie mam twierdzę na 17. No i zbieramy na 18. No, mam nadzieję, że dosyć szybko to uzbieramy. Dużo zależy od koła. No i dużo zależy od ataków, tak? Jak robimy. No i co? Co ja tutaj mogę powiedzieć? Lożki. Lożko pokonałem na streamie w sumie. Była to szkoła magii, czyli ten jeden z nowszych lochów. Był to mag, więc w miarę tam nam siadło, nie było najgorzej chyba. Jak tam krytyki, bo już w sumie nie pamiętam, no to trochę czasu temu było. Kilka dni, dwa, <laughs> jakoś tak. Ale nie, dobra, no krytyki ładniutkie siadły, nawet miałem z zapasem, gdyby mi nie walnął kryta, to może jeden cios bym jeszcze przetrwał, tylko plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby może jakimś fartem pokonać tego komendanta Koma. No statystyki wyglądają następująco moje. Jeśli chodzi o level, to już mówiłem. Ale jaki mam teraz plan, jeśli chodzi o postać? Mam zamiar ładować tylko w siłę. Tylko w siłę do momentu, aż tej siły będę miał, no nie wiem, to ciężko powiedzieć, no będę to na bieżąco obserwował, ale na tyle, żeby sobie pozwolić na jeszcze jeden epic, czyli zrezygnować z jednego przedmiotu na siłę. No z jakiego powodu? No epiki są lepsze tak czy siak, no tutaj epiki nam już dają po 450, czyli nie licząc tego szczęścia, tak, czyli mamy 900 punktów zamiast 750, więc 150 jesteśmy do przodu, no tak naprawdę troszeczkę do tyłu z siłą, dlatego tą siłę chcemy sobie podnieść. Jeszcze będą lepsze czarne klejnoty po wybudowaniu kopalni na poziom 13, więc zobaczymy. No może się zakończy to tylko na planach, no bo zobaczymy, jak ta postać będzie wyglądała z tymi dwoma zwykłymi itemami, a nie trzema, więc wszystko będziemy na bieżąco sprawdzać, nic nie będziemy robić pochopnie. Gabinet magii, o dobra, mamy poteczkę na siłę, to w sumie spoko. To w sumie spoko, o właśnie, przecież ja nie zrobiłem jeszcze głównych rzeczy dzisiaj. To wrzucimy i możemy podnieść, jeszcze nie możemy, ale jakiś item, tą brońkę sobie możemy wrzucić, bo jest dosyć tania, ale to nadal nam nic zbyt wiele nie dało. U Wiedźmy mamy buty, więc elegancko. No i pupile, bo pupili jeszcze dzisiaj nie atakowałem, nakarmiłem sobie te, które miałem nakarmić. No i poza tym odblokowałem w końcu Hydrowira po wielu bólach i mękach ryboła po rybem. Pokonałem go szlauf wężem, więc udało nam się. No i co? Próbujemy dzisiaj 5-0 zrobić. W sumie no, ostatnie dni wchodzą mi cały czas 5-0, więc tyle dobrze. No tu raczej nie martwiłem się, bo światło mam dosyć mocne.
Więc spoko. Z ziemią, tylko kurde, czy nie ryzykować ogniem. Wydaje mi się, że ogniem sobie spróbujemy. Powinno siąść ogniem, ale dobra, siadło. W sumie ogień i woda to są moje dwa takie najsłabsze żywioły, więc jeden słabszy mamy z głowy, no i teraz możemy sobie zdjąć drugi słabszy z głowy i git. No i raczej tym wygramy na spokojnie. Też lepiej nie krakać. Dobra, nie wykrakaliśmy. Jak tam się trzymamy w topce pupili? A jesteśmy drudzy, tylko nie wiem, czy Felior i Elites już atakowali dzisiaj. No ale tak czy siak, no patrząc na top 4, potem dopiero top 5 z jubilerów jest mocno, mocno za naszą czwórką, więc w pupilach rządzimy. Może gildyjnie nie rządzimy zbytnio po ostatnich incydentach, ale ważne, że gramy. <laughs> Chociaż widać, że nie wszyscy, ale to wszystko jest pod kontrolą, nie ma się co rzucać. Właśnie brońka, ale dobra, to jest tania brońka, więc git. Jezu, no tyle miałem do powiedzenia przed odcinkiem i włączam nagrywanie i jest lipa, bo nie mam co mówić. No próbujemy sobie bić tego komendanta Koma. No zwykle standardowe 13 piętro, czyli wszystko tak naprawdę zależy od szczwanej kundzi. No bo ona może zrobić robotę. Jak ona zrobi swoje, jeśli ona zrobi to, co trzeba, to będzie dobrze. No, żeby ona się odblokowała. Musi zjechać gdzieś tak do 40 milionów, no. No, nie no. <laughs> Jak Maguś dobry damage zada, no to ona niestety nie zada. Tak to już działa w tych walkach. Ale do tego się już przyzwyczaiłem, więc luzik. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Może trzeba przyspieszyć trochę tempo, albo po prostu sobie wjedziemy na dwie ręce. No naprawdę już śpię, jest dosyć późno, ale naprawdę mam ochotę nagrywać ten odcinek, więc mam takie rozdwojenie jaźni trochę. Chce mi się spać w ciul, ale też chce mi się ten odcinek nagrać. Więc no, zobaczymy, jak to się będzie oglądać, czy to w ogóle wstawię, czy to się będzie nadawało. Na pewno jakbym pokonał teraz komendanta Komę, to na pewno bym to wstawił. Ale no zobaczymy, czy nam się uda. Wiem, że słychać na razie tylko nawalanie myszki i entera w sumie. Ale Jezu, jakiego brainlaga złapałem, nie wiem ile ja się nie odzywałem. Minutę 5? Naprawdę, Jezu. <laughs> Jakiego brainlaga złapałem, że aż mi głupio. Ale dobra. Co w sumie mam gadać przy klikaniu?
No zaraz możemy sobie spróbować jeszcze tornado, no bo w tornadzie też jak nam się uda, no to jak nam walka siądzie, to może się udać, to chciałem powiedzieć. A to nie, to jest chyba gościu do kliknięcia na streamie, bo tyle czasu to dzisiaj nie mamy. Ile w ogóle już odcinek trwa? 10 minut, Jezu, naprawdę. Chyba jestem mocno śpiący, bo mi się strasznie dłuży. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Chyba zaraz odpalamy tak zwanego kałaszka. Tak zwanego oczywiście. Wzięło się to ze streamów. Po raz kolejny zapraszam na streamy, bo streamy to fajna sprawa. Fajnie się tam bawimy, wiecie, o co chodzi. Jakieś gra w butelkę, rozbierane, to wszystko wiecie. Laski tam nago chodzą. Ja polecam wbić, bo to naprawdę jest dobry biznes. Ech, dobra. Ale mi się język plącze. Jedziemy sobie w tornadko. W sumie nie mam pomysłu na odcinek, na tytuł odcinka, więc wypadałoby tak troszeczkę tych grzybków na lochy przeklikać, żeby dać jakiś tytuł, że wydałem ileś tam grzybów na lochy. To jest na pewno jakieś tam podejście do tego. 200 IQ place, wiecie, o co chodzi. Halo, dobra. No i ten demon mrozu jest, no, ma chyba serce z lodu w takim bądź razie, bo nie chce on się nam skruszyć tutaj. 20 milionów mu ciągle zostaje. 4 dni temu mu 20 milionów najmniej zostało. Teraz tak samo, no ani rusz z nim. No niedobrze, niedobrze. Tego nie walniemy. No zobaczymy. No bo tutaj, gdybyśmy pokonali komendanta Komę, to powoli byśmy mogli się przymierzać do tego. Ale jeszcze po pokonaniu komendanta Komy przecież mamy Asteros. To bym musiał albo przyspieszyć kopalnię. Nie wiem, to jest ciężkie pytanie, co bym potem miał zrobić. Ale najpierw się zajmijmy lepiej pokonywaniem tego komendanta Komy. To na razie jest wyzwanie. To jest największe wyzwanie. Halo, dobra, lecimy dalej.
Właśnie, możecie jakiś komentarz zostawić, skoro sobie tak klikamy bez gadania. Co możecie napisać? Możecie napisać koma, właśnie, przez duże K i duże O. Więc no, możecie zostawić koma, koma. Więc mam nadzieję, że go zostawicie, jeśli oglądacie w tym momencie. Naprawdę jestem tak zamulony, że... Chociaż po co ja gadam o tym zamuleniu? Kogo to interesuje? O, możecie na przykład napisać w komentarzu, kogo to interesuje. No zobaczymy. Bo mnie na przykład to by nie interesowało, ale może ktoś się znalazł taki, kogo interesuje. To ja na przykład takich ludzi szanuję, którzy interesują się moją osobą. Oj, 22 miliony. Czekajcie, ile miałem na początku odcinka tych grzybów? 6600 chyba coś takiego, nie? Więc już jakiś tam tytuł można dać, że wydałem 500 grzybków na lochy. Na jednego locha, bo to jest takie bardziej chwytliwe. 500 grzybków na jednego locha. O, no dobra, dobra, może tak być. Może tak być, więc jakiś tytuł już mamy. To jest na pewno progres. O ile ten odcinek w ogóle się pojawi, no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. <laughs> Bo jak na początku gadałem jakieś głupoty o kanapkach, o tym wszystkim, że potem mi głupio to będzie wstawiać, no ale jak to się mówi, jestem sobą, wiecie o co chodzi, nie? Przede wszystkim. No Jezu, już widzę jak ja widzę. No gdybym widział jak ja głupoty pierdolę, to by było jeszcze lepiej, ale ja niestety tylko to słyszę. I co? No nie wiem, nie chce mi się tak klikać, wiecie? To nie jest dobra pora na klikanie. Albo mam pomysł. Zrobimy nocne spanie na odcinku. Kurwa, tego jeszcze na YouTubie nie było. Będę klikał na śpiocha. Nie wiem, może nie zjadę myszką, jak zasnę. Będę klikał na śpiocha. Nocne spanie na odcinku. To jest to. Ludzie, czemu ja o tym nie pomyślałem? Dobra, to się widzimy za 3 godziny. 3 godziny, 3 godzinny odcinek. To jest to. To dobrej nocy. Żegnajcie. <laughs> Nie, nie ma. Nie, co ja odpieprzam w tym momencie? Chyba nigdy więcej odcinków o tej porze. Nie chcecie w sumie wiedzieć, która jest pora, która jest pora, która jest godzina. <laughs> Która jest pora. Nieźle, nieźle. Już mi odpierdala. Po głowie mnie wali i to solidnie.
Dobra. Ostatni kałaszek i idziemy spać. Walniemy sobie jeszcze kogoś na arence. Mamy czwartą pozycję. Kogo mamy na arenie? Kogo mamy na arenie? Jedna pozycja. Dobra, no to git. Mamy trzecią pozycję, czyli wróciliśmy na standardową. Ułożenie takie, jakie powinno być. I co? Ja się z wami żegnam. Ile ten odcinek trwa? Ten odcinek trwa 16 minut. Więc dzięki wielkie za oglądanie, jeśli to w ogóle się pojawi na YouTubach, bo nie wiem, jak to będzie, ziom. No i co? Do usłyszenia następnym razem. Żegnajcie się. Znaczy ja się żegnam. Wy też możecie się na przykład w komentarzach pożegnać. O, i tyle. Jezu, ciekawe, czy on się pojawi na YouTubie, nie? To jest teraz najciekawsze. Siemano.